Wygrałem podróż dookoła świata, dzięki czemu zwiedziłem pięć niesamowitych państw. Po ostatnich dwóch dniach w Kyoto i Narze, w których zwiedziliśmy masę świetnych miejsc, pora już wracać do Tokio. Zostaw suba i zaczynamy.
Dobra, i pora już tutaj z Kyoto wyjeżdżać. Idziemy właśnie już z hotelu, wychodzimy i będziemy jechać. A w zasadzie iść jeszcze musimy się przejść na dworzec. Łapiemy Shinkansena ultra szybkiego do Tokio i dzisiaj do upadłego będziemy eksplorować Tokio.
W Kyoto kierujemy się na dworzec, gdzie czeka na nas pociąg ultraszybkiej kolei Shinkansen. Są to pociągi jeżdżące z prędkością nawet trzystu dwudziestu kilometrów na godzinę, a roczne średnie spóźnienie to raptem dwanaście sekund. Ten rodzaj transportu jest niezwykle bezpieczny, ponieważ odkąd w Japonii pojawiła się superszybka kolej, nie było tu żadnych wypadków. Po dwóch godzinach dojeżdżamy do Tokio.
<laughs> A tutaj nasz Shinkansen. Zobaczcie, jaki ma bardzo długi dziób. No, te pociągi robią niesamowite wrażenie. To ile tam w środku jest miejsca, jakie one są szybkie i wygodne. Najlepsze pociągi, jakim w życiu jechałem.
Walizkę mam dwudziestostrzykilogramową. Na szczęście jestem kawał chłopa <laughs> i silny, więc jedną rękę biorę i normalnie z nią schodzę, nie muszę się męczyć.
I ruszamy w końcu zwiedzać Tokio. Im więcej, tym lepiej. Zobaczymy, ile nam się uda dzisiaj ogarnąć, ale dzisiaj jest plan, by zwiedzać do późnej nocy.
誰かの環境を恥ずかしがらず、いつでも健康でいるのが理想。
Ja zacznę od muzeum. Godzinkę przejdę sobie, zobaczę co tu ciekawego. Muzea Narodowe akurat fajnie odwiedzać. O siedemnastej mamy <laughs> spotkanie, zbiórkę i idziemy do kolejnego miejsca. Thank you.
Thank you.
Jestem już na terenie Muzeum Narodowego. Oprócz głównych tutaj budynków z wystawami, jest też tam wystawa Hello Kitty, która jest aktualnie wyprzedana. Stąd tutaj tyle osób. Wszyscy przyszli oglądać Hello Kitty.
Tutaj przed muzeum macie uchwyty na parasole. Wsadzasz, zamykasz i idziesz i się nie martwisz, że twój parasol zniknie. Idziemy do muzeum.
Pierwszym punktem dzisiejszego zwiedzania Tokio będzie Muzeum Narodowe. Tokyo National Museum to najstarsze i największe muzeum w całej Japonii. Znajduje się w parku Ueno w Tokio i prezentuje ponad sto tysięcy dzieł sztuki, od starożytnych rzeźb buddyjskich po samurajskie zbroje. To idealne miejsce, by w jednym dniu poznać historię, kulturę i piękno japońskiego dziedzictwa. Warto odwiedzić je o każdej porze roku. Mi oczywiście najbardziej podobały się zbroje i miecze. Całe muzeum jest ogromne, więc bardzo ciężko zobaczyć tutaj wszystko. Jeśli lubicie muzea, dajcie sobie na to minimum za dwie trzy godziny.
Już koniec tego muzeum, wyszedłem, <laughs> nie ukrywam. Gorąco w środku, ja też nie jestem, że tak powiem, największym fanem muzeów. I nie jest to moja, że tak powiem, najm- najmocniejsza strona. Zdecydowanie wolałbym <laughs> mieć tego Hello Kitty muzeum za mną. Zbroje fajne, miecze fajne, reszta nudna dla mnie. <laughs> Bez kitu, jakbym mógł wybrać, to bym wolał się na tą wystawę z Hello Kitty niż na tą główną. <laughs> To na pewno byłoby dużo ciekawsze niż to. Zobaczcie, co to chłopaki robią.
Welcome to Japan.
Hmm? Thank you, thank you. <laughs> Thank you more. <laughs> I really like it. Very good.
Ah, thank you.
<laughs> Very nice. <laughs> Poland.
Where are from? Poland.
Poland.
Wow.
Polonia, you know? Lewandowski, you know?
No, <laughs> I do not. I, I,
Poland, Polonia. Europe.
Europe.
Yes, yes.
Okay, okay.
<laughs>
Very far.
Ah, yes.
<laughs> Um, wow.
<laughs> Yes, yes. Oh. It's like you here. <laughs>
Um, I don't understand. Uh, ah, uh, little bit uh, understand in English, but um, ちょっとまあ、um, uh, studying uh, now.
Okay, it's okay, no problem. <laughs> English. Okay, okay. Okay. Ah, okay, okay.
Uh,
It's good. What's your name?
uh,
Your your name? My name is Paweł.
my, my, I'm Seiya. My name is Seiya.
See you. See you. Nice to meet you.
Wow. Cool.
On the end.
<laughs> 俺なんか。
<laughs> Can I take photo of, of you? Can I take photo of you together?
Oh, okay.
Yes? Three, two, one. Oh, wait. Wait. Oh.
Jak widzicie, wystarczyło wyjść z muzeum i zaczęły się dziać takie rzeczy, jakie lubię. Ale ludzi jest full. Jakieś są pokazy taneczne, kulturowe. Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale mi się podoba. Parę fajnych zdjęć zrobiłem. Przejdę się tylko tutaj tymi uliczkami, zobaczę, co tu jest dobrego. Nic kupować raczej nie będę, bo nie mam tyle czasu. Ale zobaczcie, wszędzie po lewej, po prawej stronie różne produkty lokalne, prawdopodobnie tradycyjne, przeróżne. Wszystko można kupić, wszelkie, wszelakiej maści jedzonko. Podoba mi się tutaj. <laughs> Ciekawe. Wychodzę już z tego parku, znaczy z parku, z parku to nie wyjdę, ale muszę gdzieś chwilę odsapnąć, ponieważ czeka nas długie, długi dzień. A tu widzę fajną dziewczynę, której chyba zrobię zaraz zdjęcie. Sorry, can I take a photo of you because I really like your outfit?
Oh, okay.
It's okay? Thank you so much. <laughs> Right, one, two, three. <laughs> Amazing. Three, two, one. Okay, and one like this, okay? Three, two, one. Amazing. Thank you so much. Thank you so much. <laughs> But you, but you can already see it takes ninety seconds for.
あ、どんな風に撮れたかうん、かわいい。Okay.
<laughs>
<laughs> Thank you.
Bye bye. <laughs> Specjalnie dokupiłem wczoraj filmu właśnie dla takich fotek. No, sztos, sztosiwa, sztosiwa. Został mi ostatni dzień w Tokio, więc mam jeszcze osiem zdjęć do zrobienia. Wspaniale. Nie róbcie z przyczajki, bo to bez sensu. Szczególnie, że jak ktoś ładnie ubrany, to bez problemu wam zapozuje. A jak zapozuje, to możecie naprawdę obstrykać fajnie i mieć potem fajne. Ja mam i fajny film, i fajne zdjęcia. Nie nagrałem tej dziewczyny. Myślałem, że wcisnąłem nagrywanie, nie wcisnąłem. Ale mi szkoda. No trudno. Zobaczymy. Odpokutowałem trochę sobie, poprawiłem humor, bo jeszcze przed chwilą jednej z dziewczynie zrobiłem zdjęcia i nagrałem tej jednej, to mi no szkoda, będzie mnie bolało, bo tam fajne ujęcie było, którego nie nagrałem. A teraz idziemy na Shibuya, czyli najbardziej popularne <laughs> przejście dla pieszych na całym świecie.
Ho, ale jajca! Ja. To moi drodzy, jestem na największym przejściu dla pieszych na świecie.
Shibuya Crossing to najsłynniejsze skrzyżowanie świata i symbol nowoczesnego Tokio. Każdego dnia przychodzą tu setki tysięcy ludzi, nawet trzy tysiące osób podczas jednego cyklu świateł. Tłum pieszych, wielkie neony i gigantyczne ekrany reklamowe tworzą niepowtarzalny klimat, który znamy z filmów i teledysków. Tuż obok znajduje się słynny pomnik wiernego psa Hachiko, który czekał na swojego właściciela przez lata. To miejsce, które nigdy nie zasypia i idealnie oddaje energię japońskiej metropolii. Warto zobaczyć to miejsce na własne oczy, zwłaszcza wieczorem, gdy światła miasta tworzą prawdziwy spektakl.
Tego nie jest sposób opisać słowami, naprawdę. To ile się tu dzieje. I jak tu przyjedziecie, to gwarantowane, że przejdziecie tą drogą minimum sto razy, bo lewo, prawo, lewo, prawo, nagrywasz, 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 próbujesz, próbujesz, próbujesz i znowu przechodzisz. Bo to jest tak fajnie, że aż się chce tu przechodzić przez pasy. <laughs> Kozacko. Tutaj trzeba być chyba, żeby to poczuć. Ale tutaj ta ilość osób to jest taka ilość, której doświadcza się w życiu prawdopodobnie jedynie kilka razy. Ogrom. No i te, te telebimy, te wszystkie neony. Robi to, robi to wrażenie. Fajnie odwiedzić takie ikoniczne miejsce, bo odhaczone. <laughs>
Słuchajcie, e, nie tylko na Shibuyi, w różnych e, częściach Tokio, ale tutaj na Shibuyi są znane z tego hotele miłości tak zwane, takie jak są za nami na przykład, gdzie jest tak zwana stawka za rest, za odpoczynek. Możecie sobie wynająć pokój do odpoczynku, gdzie sobie na godzinę, dwie tego zgiełku miasta odpoczniecie, to jest taka ten. Albo cała noc za siedem tysięcy, nie? Jak widzicie, na dziewięćdziesiąt minut jest trzy i pół tysiąca, czyli połowę tego, co za całą noc. No ale te pokoje nie są po to, żeby się wyspać, tylko na... Tylko żeby odpocząć. <laughs> Bardziej lub mniej aktywnie. I to są właśnie takie tego typu hotele miłości i one są właśnie tu w tych uliczkach, takich zaułkach. Bardzo często też się mówi, że wzgó- jakby wzgórze miłości, bo tutaj, gdzie są te hotele, to jest taka górka i trzeba tu po prostu wejść z każdej strony na tą góreczkę. No i są takie hotele, one nie są przy głównej ulicy, tylko tak trochę schowane, żeby nie było tak.
Hotel Zero. <laughs> Mogłoby się wydawać, że to jest idealny tutaj nocleg dla agenta zero zero zero, ale tutaj to tylko pozory, ponieważ w środku przybywają tylko same szony. A zapytacie, jakie szony? <laughs> Kurwiszony. <laughs> I tutaj macie generalnie hotelu Zero ceny za, nie wiem, dziewięćdziesiąt minut, dwie godziny, trzy godziny lub za całą noc. I o dziwo, nie jest to wcale drogie.
Ale skończmy już z tymi hotelami miłości. Zjedzmy jakiś ramen.
Gimme, gimme bro.
Sorry?
Do some beatboxing, I heard you.
So sick. You have Instagram?
Yes.
What's your name?
Stan. Stan underscore B B X. Stand for beatbox.
Nice, that was sick.
Thank you.
And that was just on the Q two ramen. Okay, go first. I still have to think what I get, so.
Ah, okay. I nice.
<laughs> That was sick. <laughs> Uh, Paul.
Appreciate you. What's your name? Paul?
Yes.
Are you from Poland?
Exactly. <laughs> Where <laughs> Where from?
How did you know?
Uh, you have a very, very Polish face, so uh,
Ah, <laughs> yeah, yeah.
it was. I just had to.
That makes sense. Where you from?
Belgium, but I originate from Bulgaria, so
Belgium, nice. Bulgaria, okay, cool. And you travel? Live here?
I came here for beatbox battle actually.
Oh, cool.
Yeah, the biggest beatbox battle in the the whole world uh, happened here.
Are you some kind of like Belgian master or some something?
Master, okay, beatboxer, you know.
Wow, what are the odds? <laughs>
Uh, but there were even more crazy people here. There was like uh, the world champion, the European champion, a, a lot of crazy.
Are you Belgium champion?
Yes.
Wow. <laughs> Okay, I need to get a photo with you, like on the video. <laughs> It's still recording.
Uh, video?
<laughs>
Ah, let's do it.
Yeah, it was nice to meet you, bro.
Nice to meet you too, bro.
Enjoy.
You too. You already been here?
Uh, no.
It's a good place, <laughs> I promise.
Okay, thank you. Enjoy, bro. It was good to meet you.
Thank you too, bro.
Okej, wrzucamy monetki. osiemset pięćdziesiąt, wybieramy to. Mamy numerek. Mamy cashback. I idziemy dać numerek. Hello. <laughs> Zjedzony ramen. W ogóle poznałem tego chłopaka, co jest tym mistrzem w Belgii w beatboxie. To w ogóle jest posrane, że tak randomowo takie osoby można poznać na ulicy. Ja sobie chciałem zamówić ramen, a gość za mną beatboxuje. Naprawdę, jakie są szanse, co nie? Za godzinę mamy tutaj meeting już organizacyjny, wracamy prawdopodobnie do hotelu, ponieważ jutro wstajemy z samego rana, idziemy na targ rybny. A, z samego rana. A tutaj poniekąd też mamy targ rybny. <laughs> Trochę w przenośni, ale dobra. Idę teraz na neony, na Shibuya jeszcze porobić trochę zdjęć, bo myślę, że tam mam jeszcze trochę niewykorzystanego potencjału z dłuższą migawką, więc wracam tam i widzimy się na jakichś fajnych fotach. A tu jeszcze wam pokażę cennik za dwie godziny, za dwadzieścia godzin i jaki jest service time. O, zobaczcie, trzy i pół, sześć, dziewięć, cztery, cztery. Tokio nocą.
Na pewno się znają z tym ziomkiem, z którym ja gadałem. Milion procent. To jest normalnie japoński gonciarz. Bro, it's nice to meet you. What's your name? What was your name?
Ryu.
Ryu. Nice, bro. Let's do this.
So how, how long have you been here?
Six days. Tomorrow I'm leaving.
All right.
Because it's gonna be like thirty day trip, and then we go like to New Zealand, Fiji, U S A.
Damn.
And then I go back home.
Wow. That's amazing. So you Nice, cool.
Yeah. I'm traveling mostly.
How's Japan?
So, Bro, I fall in love.
What's good? Yeah. Yeah.
You know, like people are amazing. Like I just approach you and you just up for some, some cool things. Yeah, I, I thought I would be like walking from person to person asking if they speak English. You were the first one I asked. Okay, bro.
Oh, really?
Yeah, let's go. Look at me now. Turn around, look at me. Yeah. Holy shit, that's so good. And again. <laughs> One more, last one, come on. Okay, bro. Not gonna hold you more. It was, it was nice to meet you.
Nice to meet you, man.
Nice to meet you, bro. Have a good one. Bye.
Yeah, you too. You too.
Bye. Tak się właśnie zdobywa modeli, jak się ich nie ma. Po prostu podbijasz do randomowego ziomka. Czy hej, siema, mówisz po angielsku, mówisz. I zajebiście. I mamy zajebiste zdjęcia. To jest właśnie to, mój sport. Uwielbiam. <laughs> Cały dzień w Tokio za nami. Uważam to za udany dzień. To muzeum można było sobie odpuścić, ale overall fajne. Tokio naprawdę fajne.
I tu kończymy kolejny, przedostatni japoński odcinek. W kolejnym filmie zobacz ostatnie miejsca w Tokio przed wylotem do Australii. Zostaw suba i widzimy się już niedługo. Cześć!
欢迎你可卡哇伊，祝各位有做新时代的。